Znalazłeś je, a więc się nie myliłem. Mamy przed sobą kompletne dzieła Williama Szekspira. Problemy, które poruszał, były tak powszechne, że przez setki lat jego historie powracały w formie adaptacji.
No nie, mogę książkę.
Największą popularnością cieszyły się tragedie. Czy ludzi z natury ciągnie do tragicznych opowieści?
Ciekawe dlaczego.
<laughs> To prawdopodobne. Arabskie noce, czyli Księga Tysiąca i Jednej Nocy. Inspirująca kolekcja opowieści, baśni ludowych i pieśni, które przekazywano sobie przez setki lat. Prawdziwy tygiel literatury. Wątki fantastyczne, dramatyczne zwroty akcji. Prawie jak codzienność w naszym mieście. Kolejne dokonania ludzkości ocalone od zapomnienia. Tak trzymać. Zdaje się, że Talia przygotowała już nową listę.
No, mówiłem.
Jej.
Cześć, Aiden. Widzę, że przyniosłeś Albertowi zbiór dzieł Williama Szekspira. Znasz może dramat Romeo i Julia?
Znam.
Powiedz mi, wierzysz w miłość? Taką prawdziwą, którą rządzi przeznaczenie, jak u Szekspira.
To jest pytanie typowo męskie, więc...
To jest Aiden. On wierzy w miłość do swojej siostry, więc ja bym dał tak.
Chyba wierzę. Inna sprawa, że niewiele jej widziałem.
To prawda, w dzisiejszych czasach trudno nawet o zwykłą sympatię, a co dopiero miłość. Ale najważniejsze to nie stracić nadziei. Jak nie teraz, to może kiedyś. Wszystko w rękach losu. Aiden, rozmowy z tobą naprawdę bardzo dużo mi dają. Nie mogę się doczekać twojej kolejnej wizyty. To dla mnie miła odskocznia, może dla ciebie też. Masz tu nową listę. Uważaj na siebie.
Bajerujemy ją. To jest nasza misja, zbajerować tą typiarę.
Ciekawe, czy się da. Pewnie tak, nie?
Co robimy książki?
No tak, no to wiecie. Pociągniemy to do końca chyba, nie?
Zgubiłem się.
O, ja też.
No ja się tak naprawdę zgubiłem na tym statku teraz.
Ja się to wiecznie gubię.
Dobra, idę tamtędy, kurde, będzie szybciej.
Nie wiem, ja idę za znacznikiem.
I chyba znacznik mi pomógł wyjść właśnie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jej! Wyszło. Gdzie to jest?
Ja też.
150 metrów.
Bliziutko.
No, rzut beretem. W drodze jest jeszcze to coś do latania. Co? Czekaj.
Jak mi się drzwi zamkną przed mordą, to się zdenerwuję.
Upsi dupsi.
Jezus. Już myślałem, że spadnę.
Uważaj. My już jesteśmy na miejscu. Ej, tu jest ten do pomocy.
O, skrzynka.
No, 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 dawaj go, dawaj go.
To podpucha, uważaj.
Tak? Ale skrzynka jest. A to nie jest rzut po prostu?
Ale
Ja otwieram. Spowolniło mi czas, jak ktoś z was uderzał.
go wciął.
Ty, ale mieliście mnie osłaniać.
To zombie przybiegł, wiesz?
Jest dobrze. Wirale.
Dobra, otwieram. Ale nie się jest teraz ciężej przez to. Dobra, otworzyłam. Może się lutować.
Ała, ała, palę się.
A to rzeczywiście obok jest strefa.
Fioletowy znak drogowy, ten z okładki gry.
Jezu. Że mnie roztrzaskało.
Dziękuję.
Ej, dobra, gdzie jest ta misja? Aha, bo to trzeba wejść do strefy.
Okej.
Jak to nie?
Gdzie to jest strefa? Gdzie to jest wejście do tego?
Nie wiem, ja weszłam do samochodu.
Jestem tutaj.
Czekaj na mnie.
Tu jest wejście.
Ja też chcę.
O kurde.
Au! Au!
Co tu się
Ej, hydrant we mnie wywalił, czaicie?
Dużo gości. Ała.
Oj.
Krzykacze to wszystko.
Plecy? To trzeba ostrożnie zrobić, wiecie? A co tu jest
Powrzucać granaty.
O kurde.
jakaś strefa do zrobienia chyba.
Tam jest strefa, no.
Jakoś, ale bezpieczną chyba można z tego... A nie, to jest ten, kurde.
No, która jest godzina w tym? 19, no to jeszcze chwila.
To ogólnie bota i nie ma, tam są tylko te wirale. Nieszczęsne krzykacze.
No trzeba tu posprzątać trochę. Za dużo tego wszystkiego.
Czaisz, że mnie hydrant wywalił wcześniej?
Czekaj, wytwarzanie. O, ja tu mam strzał dużo.
Ja też muszę sobie strzałkę wytwarzać, bo mi się skończyły moje.
Kurwa, złomu mi brakuje.
A mi też, no. Nie, mi alkoholu brakuje.
Nie tak! <laughs> Wszystko będzie dookoła zbiegało teraz.
<laughs> A to. Nic nie myślę.
Porażające. Jak tych mi brakuje?
Ja to tam zaraz posprzątam w środku.
O kurde.
O, dynia! Biorę. O, więcej dyni! O, i noga. Dynie, dynie, dynie. Dużo, dużo dyni.
Osłaniacie? Ja się muszę uleczyć. Teraz po cichu musicie to robić, bo zaraz będzie lipa.
Dobrze.
O, fuck.
A, bo noc.
Tych, co tu są, to zabić.
Ale bandyci.
No to jedziemy ich.
Chłopaki, jest noc. Wchodzimy tam. O, shit. Tam ich jest piździet.
No.
Skąd ich tutaj tyle przylazło? Kurwa.
Nie wiem, ja tam rzucam fioletową. I wchodzimy. O nie. Co się dzieje?
Ja się muszę, kurde, uleczyć, bo...
Pomocy!
Uciekaj stamtąd.
No chodźcie tutaj do mnie, mieliśmy wejść.
Aha.
Ja na was czekam.
Ja tych krzykaczy załatwiłem.
Bo ogólnie na zewnątrz to jest ten, viral, nie?
O, super. Dzięki za pomoc.
O, cześć Samon. No, waliłem ich tutaj.
Podnieście mnie! O nie, tu jest krzykacz. Naprzeciwko mnie dosłownie.
No tak. Ja je waliłem.
O chuj.
Ich na zewnątrz, kurwa, 10 chodzi.
Spoko, spokojnie, normalnie.
No te krzykacze.
Autentycznie.
To jest dwóch krzykaczy, to na bank.
W środku tylko 4 widai zostało chyba.
Dobra.
Z tego co patrzę.
No, odradzam się, biegniemy do niego.
A, bo wy na mnie... Czekaj, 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 ja do was przybiegnę.
No, ja już się wykroiłam.
O kurwa. No nie dobiegnę jednak.
Dobra, my do siebie dobiegniemy.
Ja tam młot wezmę.
Za dużo tych było, wiecie? Mało taj.
Okej, okej.
Przecież otworzyłem! No nie.
Ja na samym wyjściu od 4 dostałem.
O, w pizdę.
Aha, i te gnoje biegną od razu jak padnie, żeby kamper jedno.
Mhm.
Kurde, to trzeba mega wcześnie otwierać te spadły. Paralotnie w sumie.
Dobra.
Dobra, ja tu czekam.
Nie mam petard?
What the hell? Ile ich tam jest?
No, <laughs> dlatego ja czekam.
To ja wam oczyściłem tę drogę, bo tam odwróciłem uwagę.
Ty, o ten się przebugował. Ja jestem pod tobą dosłownie. Tylko uważaj, jak to schodzisz, że możesz dostać obrażenia. O chuj.
Zawzięli się mnie.
I mnie zauważył. O w pizdę. O w pizdę.
Idziecie do mnie?
Idę. Nie wiem, czy przeżyję.
I to się tylko ledwo da się wejść.
O w pizdę. Jak ja mam tam wejść?
No.
Ja nawet wejścia nie widzę.
O kurwa. Uważaj, tam jest ten duży.
O! Dostałam. Nawet nie zdążyłam. O w piździec. Weź użyj środkowy przycisk, pamiętasz, masz mołotowe, masz wszystko.
Teraz zgubiłem.
Palę ich. Nie spal się, nie spal się. Idź podlecz.
Uważaj, gościu.
O shit. Kurwa. Nie padnij, nie padnij. Dzięki. Uważaj.
O, ale czemu we mnie?
O kurde, wszystko jest volatile.
Ja pierdolę.
No dważ.
To lepiej w dzień zrobić.
O shit. Coś koło mnie, kurde, skoczył.
O.
Ej, czemu zginęłam? Aha, zginął się. Aha, i tam jak zginiemy, to jest chujnia teraz. Już się nie podniesiemy. Jak już wejdziesz tak głębiej.
Nie już. Czemu?
No i ja zginęłam od razu, wykrwawiłam się.
Dobra, ja mam pomysł. Bo wyście zrobili błąd, że wyście zaczęli wysadzać tam na początku.
No. Ja nie wysadzałam.
Tam można było na cicho wejść, tak szczerze, czekaj. Brakuje mi złomu, potrzebuję dużo złomu. Chcę na dół zjechać. Można tam wejść normalnie. Macie te flary takie te?
Nie mam.
UV? Nie.
Zaraz zobaczę, czy mogę wytworzyć.
Tak, UV lampy. Ja potrzebuję złomu i będę mógł wytworzyć.
Ja gdzieś mam. Czekaj, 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 czekaj. Mam 4. I to jest wsio, co mam.
Poczekaj. Ja zaraz zrobię więcej tego.
Mhm. Mam jeszcze C4, nie?
I kilka rewolwerów. W sensie tak strzelb. And that's all.
Tylko dwa mogę? Czego mi tu brakuje dalej? Na złomu mi dalej brakuje. Dobra, mam dwa.
Ja mam 4. Sobie od razu ustawię.
Ogólnie... Dobra, nożyki do rzucania. Ale z drugiej strony było tamto wejście.
Nie wiem, ja jestem góra. I tu jest dosłownie pod nami gość. W sensie pode mną, jakby pod wejściem. O chuj.
Patrz.
Jakiś mnie widzi gdzieś. Fuck! Pizda. Ja mam już pościg.
To właź tam. Tylko po cichu najlepiej, jak tam wejdziesz. Nie zrobisz za dużo hałasu.
Dobra, ja z pościgiem uciekam.
Znaczy mogłaś tu wejść z tym pościgiem nawet.
Nie. O kurwa.
W środku teraz tych małtai nie ma. One wtedy się jakoś przebugowały tutaj.
O.
Dobra, ja do was biegnę na pula.
Ja jestem na górze, czekam, aż mi pościg spadnie.
Poczekaj, Anna, ja ci pomogę. Czekaj, Anna. Tylko, tylko, tylko. Tu jest krzykacz. Się zespałni ten krzykacz przed chwilą.
Tak?
Mhm.
O, a z niego slut.
Chodź tutaj, ja tu otwieram ten zamek.
Ej, tu kurwa mnie coś zauważyło.
To się schowaj.
Schowałam się, schowałam u góry. Kurwa, schodzi po schodach. A ktoś znalazł jedną książkę, tak?
Nie wiem.
Ja widzę, że jest 1 na 2.
Ale widzę, że coraz niebezpieczniejsze są te ich książki.
O, znalazłam drugą.
No mamy dwie, tak? No to raz jeszcze obadać by się to przydało.
Tak, mam obydwie. No fajnie by było, nie? I idź na szycie, tam u góry jest.
I nie zróbcie hałasu. Nie zróbcie hałasu tu w środku.
Mhm, staram się.
Chodźcie tu na dół otworzyć to wszystko. Czemu byście tam gdzieś poszli w ogóle?
Ej, tu jeden jest w ogóle.
Zabij.
Zabijam. Się przebugował.
Tu jest gdzieś ten pika. Słyszysz?
Co? Co pika?
No ten. Do zbierania.
Nihil?
No. Gdzieś słyszę pikanie, ale nie wiem, czy nie za ścianą.
Dami, ty jesteś?
Ja się z nimi na zewnątrz gonię, bo nie chcę ich tu ściągnąć. Chyba że
O, piórka. Nie no, wchodzisz normalnie do środka.
Ja też weszłam na wlo. Tutaj czegoś osiągnąć.
To jest ten.
Wiem.
No, czekaj.
jestem.
Dobra, i po schodach od razu możesz, chyba że chcesz coś tam jeszcze zabrać, nie? To możesz na luzie. Shit.
Pościg się rozpoczął?
Co?
Jakim chujem pościg się rozpoczął?
O, w pizdę.
Nie, ja się pytam, jak się pościg rozpoczął. Co, oni przez ściany nas widzą?
Chyba że... Może jednak rzeczywiście ten pościg, kurde, tutaj przeszedł, nie? Nic więcej chyba nie ma.
Ej, nie tuptajcie, czekajcie, bo w ogóle są trzy
Na C iść, na C.
Mołtaje są przy tym wejściu. Gdzie wyście poszli? A tu jest jeszcze.
Więc powinien tutaj zgubić chyba, nie?
Ja wszyscy tu są już.
Powinno być okej zaraz.
Tak, i gubię.
Dobra, pokazać wam, jak tam przejść na ten? Tylko musicie iść za mną.
Tylko czekaj, bo mnie tu widzą, więc ja muszę iść na shifcie, wiesz?
Dobra, chuj, chodź, niech cię widzą.
Jak jednego masz centralnie przed wejściem.
Tak, dlatego mówię, chodź, ci pokażę, jak tam przelecieć. Tylko musicie być gotowi.
Dobra, jestem.
Jesteście gotowi?
Ja tak.
Ustawcie się i bądźcie gotowi. Ale podejdź pod ten stół, żebyś mogła przejść w razie co. Bo tam trochę będziesz się wychodzić, nie?
No.
Lecimy.
Kurwa, się przybugowałam.
I do wejścia, i do wejścia, i do wejścia. Ja przebiegłem.
A ja jeszcze dynię zebrałam.
O!
Brawo.
Eee. Brr.
<laughs>